Cześć, dziś porozmawiamy o nowym Volkswagen Polo Plus Edition z silnikiem 1.0 MPI. To kompaktowy hatchback, który z pewnością przyciąga uwagę. Zobaczmy jego zalety i wady. Zalety. Komfort i jakość wykonania. Po pierwsze, Polo robi wrażenie komfortem. Wysoka jakość materiałów w wnętrzu daje poczucie klasy premium, a miękkie zawieszenie zapewnia przyjemną i spokojną jazdę. Nawet na mniej idealnych drogach. Przestronne wnętrze. Chociaż jest to kompaktowy samochód, wnętrze jest dość przestronne. Nawet wysocy pasażerowie mogą siedzieć wygodnie. A pojemność bagażnika wynosi 351 litrów, co w tej klasie jest bardzo dobrą wartością. Oszałamiająca oszczędność paliwa. Volkswagen Polo Plus Edition jest bardzo ekonomiczny. Zużycie paliwa wynosi 5,2-5,4 litra na 100 km, co sprawia, że jest idealnym pojazdem do jazdy po mieście. Technologie bezpieczeństwa. Pojazd jest wyposażony w adaptacyjny tempomat, system utrzymywania pasa ruchu oraz automatyczne hamowanie awaryjne, co sprawia, że podróże są bezpieczniejsze zarówno dla kierowcy, jak i pasażerów. Wady. Ograniczona dynamika silnika. Warto jednak zauważyć, że silnik 1.0 MPI o mocy 80 km nie jest zbyt szybki. Jeśli szukasz samochodu o dużej dynamice przyspieszenia, to może nie być najlepszy wybór. Ograniczona wyposażenie. W wersji podstawowej brak bezprzewodowego Apple CarPlay lub Android Auto, a także takich funkcji jak dostęp bezkluczykowy czy kamera tylna. Może to być wada dla tych, którzy przyzwyczajeni są do nowoczesnych technologii. Wyższa cena. Ceny Polo mogą być wyższe niż u niektórych konkurentów w tej klasie. Warto o tym pamiętać, jeśli masz ograniczony budżet. Podsumowanie. Volkswagen Polo Plus Edition 1.0 MPI 2025 to komfortowy, ekonomiczny i niezawodny wybór dla tych, którzy szukają miejskiego samochodu do codziennych podróży. Jednak jeśli szukasz większej dynamiki lub dodatkowych funkcji, warto rozważyć inne opcje. Dziękuję za wysłuchanie.